Cześć, z tej strony instruktor pierwszego kontaktu. Witam Cię na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy o Caniku TP9 SFX. W tamtym roku jeszcze ta broń kosztowała 3,5 tysiąca złotych, dzisiaj możemy ją dostać za 2150. Zapraszam do oglądania. Model TP9 SFX miał swoją premierę w 2017 roku, mój jest z 2021. Walizeczka wykonana z tworzywa, tak, blokada przesuwna, całkiem fajne rozwiązanie. To moje fakturki, to Was mnie interesuje. W zestawie mamy dwa wyciorki do czyszczenia wewnętrznego przewodu lufy, tak. Ten jest wykonany z plastiku, z oczkiem do przeplątania materiału. Całkowicie podstawowy. Kolejny wyciorek druciany z miękkim włosiem. Ja używam osobiście sznura i swoich wyciorków. Wymienna nakładka chwytu, wykonana z tworzywa. Zestaw czterech płytek pod urządzenie optoelektroniczne, wykonane z metalu. Duży plus dla Canika. Tu mamy manual czytelny, kolorowe obrazki. Jednak ma minus, ani ten, ani ten nie są w języku polskim. I z kieszonki to by było na tyle. Dwa magazynki, duży plus, metalowe. Dokładka, ta stopka to wygląda zupełnie jak w CZ. Tak, i rozkładanie te same. Bardzo proste, nie trzeba narzędzi, nie trzeba nic naciskać. Podajnik czarny, ja akurat lubię. Czarny. Nie musi być aż taki jaskrawy. Składanie, rozkładanie identyczne, tak. Bardzo prosto, łatwo, szybko i przyjemnie. Drugi magazynek z szybką ładowarką. Ja nie używam, ale fajnie, że jest tak. Tutaj mamy zestaw części zamiennych i narzędzi. Od razu mamy dwa światłowody, czerwony oraz zielony, śrubki, podkładki, toreksy, pin. Tutaj mamy wymienne przyciski zwalniania magazynka w różnych rozmiarach. I tu jest ciekawe urządzonko, zaraz Wam pokażę, jak ono działa. Gdy mamy na podstawce pod kolimator już zamocowane urządzenie optoelektroniczne, wystarczy wkręcić i mamy dodatkowe dźwignię przeładowania. No jak za to cenę, to petarda. Ja nie mam zamiaru strzelać z urządzeń optoelektronicznych, tak. Zwykłe przyrządy, typowo tarczowe, postrzelamy z tego pistoletu.
Walizeczka moja, fajne wycięcie, od razu możemy mieć zamocowany kolimator, nie ma problemu, już producent o tym pomyślał, tak samo magwell, kabura, zwykła kajdeksowa, proste wpięcie do paska, tak, po prostu wkładam pasek i ten pazur nam trzyma. Jak na początek, na start, bo do takiego zastosowania amatorskiego w zupełności wystarczy. Sam pistolet, gniazdo magazynka mamy puste, komora nabojowa jest pusta, dźwignia zrzutu z zamka duża, zupełnie jak w Waltherze P99 wygląda. Strzał kontrolny w bezpieczne miejsce. Wow, super, naprawdę bardzo krótki, bardzo przyjemny. Mamy długi bieg jałowy i jest króciutkie przełamanie. Super. Zobaczymy jeszcze reset. Minimalny. Naprawdę super. Ja tutaj celowo zostawię napiętą iglicę, żeby coś Wam pokazać. Sam pistolet wygląda bardzo nowocześnie. Tutaj jest to dość ciekawe wycięcie. Wątpię, że on służy do chłodzenia lufy, bardziej to jest element ozdobny, bądź żeby odciążyć zamek. Fajne radełkowanie. Kolor Predator, ponieważ mam AR w tym kolorze. Przyrządy z Warena. Stalowe. Mucha, światłowód. Szczerbinka czarna z powłoką antyrefleksyjną. Wskaźnik napiętej iglicy. Zaraz Wam to wszystko zademonstruję, jak to fajnie razem wygląda. No jak za to ceny, to naprawdę super. No i ten spust. Naprawdę super, jeśli chodzi o Canika. Przejdźmy do środka. Zacznijmy od szkieletu. Prowadnice zamka wykonane z metalu. Blok ryglowy metalowy. Szyna spustowa metalowa. No spust niestety plastikowy. Szyna akcesoryjna Picatinny. Ja tu nie będę mocował laserów, latarek, zwykłego mantisa, żeby sobie poćwiczyć. Kabłąk jest powiększony, żeby manipulować i operować tym pistoletem w rękawiczkach, tak. Duży przycisk zwalniania zamka, na zwykłej sprężynce siedzi. Obustronny, jak widzimy. Duży przycisk zwalniania magazynka. Duży plus to faktura. Naprawdę jest fajna, klei się do palca. Tu zwykłe wyżłobienia, jak w przypadku Glocka. I tutaj to samo mamy. Tu bardziej w CZ, tym tak. Nakładki są wymienne. I ja będę musiał to zrobić, bo nie mogę zbudować prawidłowego chwytu. Tak, mam dość duże ręce. Tu mamy otwór pod śrubę, prawdopodobnie pod magwell, tak. Wykonanie. Szkielet polimerowy wzmacniany włóknem. Całkowita podstawa w tych plastikowych bezkurkowcach, tak.
Urządzenie powrotne, bardzo ciężkie, masywne, na żerdzi stalowej. Bardzo duży plus dla Canika, jak za to cenę. Wow, zwróćcie uwagę. Lufa 5,2 cala. To ma swój plus. Poligonalna, wytrzymałość 30 tysięcy strzałów. No, zobaczymy, jak to przełoży się na tarczę, ale wygląda obiecująco. Dalej mamy zamek, bardzo ładnie estetycznie wykonany, tak. Mówiłem, radełkowania, wycięcia, wcięcie na palce, które idealnie spełniają swoją funkcję. Wewnętrzna blokada iglicy, tak. O, działa bez najmniejszego problemu. Blokuje, tak. Niklowane wnętrze w kolorze czarnym, że łatwiej to było czyścić. Tak. Super. Naprawdę jak za cenę pistolet jest bardzo przemyślany. Złóżmy go z powrotem. Bardzo łatwo go złożyć. Zaraz Wam pokażę. Tu mamy wycięcie. Musimy włożyć na prowadnicę i odciążamy do tyłu. Wszystko działa. Wow, to jest spust naprawdę. Jak za to cenę, jeśli chodzi o jakość, wykonanie, mogę Wam serdecznie polecić, tak. Co jeszcze przykuło moją uwagę? Jeszcze raz Wam pokażę. A mianowicie, sądzę, że jeśli wybijemy te dwa piny, to nie będzie problemu, żeby to wszystko tutaj ładnie wyciągnąć i sobie elegancko doczyścić, tak powiedzmy, po roku użytkowania, tak. Co mnie boli, to właśnie nakładka chwytu. Muszę wymienić na większą, bo jak sami widzicie, mam problem z złożeniem prawidłowego chwytu. Ale zrobimy to, żeby to było, jak widać, no składanie przyjemne, tak. Spust przyjemny, lufa długa, przyrządy czytelne. No i dość duży ten pistolet, tak. Sądzę, że do tarczówki nada się idealnie. Ja dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do subskrypcji, do polubienia oraz do komentowania, co jeszcze byście chcieli zobaczyć. Gorąco Was pozdrawiam, cześć.